No chuj, chuj z Greco.
Cizio, pokaż widzom, że masz jaja!
Żeby nie było, że dobra zabawa skończy się tylko na zjeżdżalni, albo piwa też będą.
Jak się bawić, to się bawić, więc
To się bawić.
Drzwi wyjebać można wstać.
jedziemy do końca. Yo! Dojechaliśmy na wschodnią część wybrzeża, nad którą mieści się tak zwane Oko Cyklopa. I teraz tak naprawdę nie jestem w stanie tego wszystkiego spamiętać. To kolega tutaj, Adam, wam przeczyta, co to jest w ogóle.
Ja przeczytam, żeby było dokładniej. A więc jaskinia Cyklopów jest legendarną jaskinią mitycznego jednookiego cyklopa o imieniu Polifema, który to uwięził Odyseusza i niektórych jego ludzi w drodze powrotnej z wojny trojańskiej. Odyseusz był tak cwanym ziomem, że w końcu oślepił cyklopa drewnianym kołkiem i uciekł bez zadrapania, czyli bez szwanku, ale stracił część swoich ludzi. I tam właśnie idziemy.
Idziemy tam. Jak tam dotrzemy, pokażę wam wszystko. A jak będzie fajnie, to nawet może coś z drona nagramy. Zobaczcie tutaj, jaka jest czysta woda. Naprawdę woda lazur.
Kryształ.
Doszliśmy do wniosku, że zrobimy sobie tutaj niezły challenge. Chcemy przejść na drugą stronę.
Ja już idę.
Tylko pytanie, czy nam się to uda, tak? No nie jest łatwo, bym powiedział. Tylko pytanie jest następujące.
Po co?
Co tam właśnie? Co tam jest i po co? Więc ja zobaczę, znaczy ja wam pokażę, gdzie teraz Adam idzie.
Powiem ci, nawet jakbyś przeszedł, jest mega przygoda, chodź.
Wracamy się z powrotem, bo tutaj chyba tego oka cyklopa nie ma.
On nie, ono chyba jest dalej.
Chyba jest dalej. Więc idziemy dalej i wam to również pokażemy. Ale zobaczcie, tu jest dużo nurków, bo naprawdę woda jest mega czysta. Tam są, tutaj pan jest i tu jeszcze dwóch. Naprawdę mega fajna atrakcja. Jeżeli chodzi o miejsce, w którym się chcemy wykąpać, to ona wygląda dokładnie tak.
Ale bym stąd skoczył.
Tu się tak łagodnie schodzi, a tam na dole jest piękna, czysta woda i tak naprawdę prywatna, nasza mini prywatna plaża skalna. A jesteśmy już tutaj na dole. Miejscówka wygląda naprawdę zajebiście, trzeba przyznać, tak? Chłopaki już tam pływają. Zeszli tutaj na dół. Ja zaraz zakładam kamerę na maskę do snurkowania. Petarda, yeah!
Zapraszamy na Cypr.
Zapraszamy wszystkich na Cypr. Chciałem wam powiedzieć, że Cizia jest pizda. Nie chcę skoczyć z tamtego kawałka, tam jest dosłownie pięćdziesiąt centymetrów wyżej.
A skakał do basenu do zimnej wody.
Dokładnie. Cizio, pokaż widzom, że masz jaja! Cizio, nie być pizda!
Dajesz, Cizio, nie być pizda! Raz się żyje. Jak nie zrobię tego teraz, to nie zrobię nigdy. Co czułeś tej skale na górze?
Czułem, że moja kupa spotyka się z odbytem.
No trzeba powiedzieć szczerze, miał chłop srakę jak chuj.
Cały czas mi się trzęsą nogi, kurwa. Ale warto, kurwa.
Okazało się coś takiego, że jesteśmy na tym oku cyklopa i wcale żadnego oka cyklopa nie ma. I postanowiłem chłopakom udowodnić, że ono jest. O, może je znalazłem. Chyba jest tu. Spójrzcie. Może to jest to. Więc pójdźmy tam. To jest taka jaskinia. Całkowicie zapowiada się to sympatycznie. I powiem wam, że chłopaki będą przezadowoleni, że to znalazłem. Oni myślą, że tu tak naprawdę gówno jest. A okazuje się, że tu jest mega wypas. Taki wypas, jak sami widzicie, jestem pod skałami. Jakby coś tu runęło, to jestem trup. Dlatego wyjdę drugą stroną, żeby wam pokazać, jak to wygląda. I zawołam chłopców, bo na pewno byliby też zainteresowani czymś takim. I z pewnością powiedzą, że tak, Adam, to jest oko cyklopa. Zapraszam do oka cyklopa. Nie jest to hostel typu petarda.
Niezłe to imprezy musiały się odbywać.
O, zobacz, co tu się dzieje.
Stary, zawodowe jak chuj.
Zobacz, co tu się dzieje.
Kurwa.
No.
Patrz, co tu się dzieje.
Jest oko cyklopa.
Trzeba przyznać, że faktycznie tutaj jest mega duża dziura.
Jest oko. Mega duża dziura.
O. A jest tam jakieś przejście jeszcze gdzieś? Czy nie ma.
Nie ma, ale tu też jest fajnie.
Znaleźliśmy to, to coś, czego poszukujemy. To się nazywa Cape Greco i to jest właśnie taka dziura.
To jest jaskinia jakiegoś pan potwora, który tam ludzi kiedyś porywał. Mogę to wyczytać zaraz.
Dokładnie, tak. No to przeczytaj, tak? To jest taka dziura w skale. Jak patrzy się z jednej strony, to się widzi morze, z drugiej strony po prostu.
No woda wyrzeźbiła po prostu, kurwa.
Po prostu, dokładnie, tak? I to wygląda naprawdę fantastycznie.
Kurwa most.
A w związku z tym, że my jesteśmy podróżnikami, to nie możemy tego przeoczyć. Więc po prostu tam jedziemy i zaraz wam to wszystko pokażemy, tak?
Dobra, czytam dosyć krótko.
Proszę.
Potwór z Ayan Napa. Jaskinie Kappa, Cape Greco. Jest to potwór, który przypominał wyglądem jak Yeti. Nikt go nigdy nie widział, ale wszyscy mieszkańcy na Cyprze w niego wierzą.
No okej.
Lecimy to zobaczyć.
Tak zupełnie przy okazji przechodzimy koło tych fajnych domków, które są tutaj bezpośrednio nad morzem. I one naprawdę wyglądają, takie wille, takie, nie wiem, takie wille a la Miami, taka, nie wiem, takie, taka Ibiza, coś tędy.
No wille takie, nie? Ale naprawdę zajebiście.
Nawet bym powiedział, że Kalifornia taka.
Naprawdę, wy... no, coś takiego, prawda? I to To dalej tam rozbudowują, tylko najgorsze jest to, że tak naprawdę tego tutaj tyle nabudują, że ten, to całe miejsce straci trochę ten urok, no bo...
Może stracić, tak.
Ale no cóż, no nie jesteśmy tutaj od tego, żeby weryfikować, dlaczego to robią i oceniać to tak naprawdę, tak?
Dla hajsu.
No dla hajsu, tak. A tu jest ta, bym powiedział, starsza część tej strony, na której zaparkowaliśmy samochód. Co prawda to nie jest to Cape Greco z taką dziurą, która jest w skale i przez którą można na nią patrzeć na drugą stronę, gdzie widzi się morze i e, niebo, ale naprawdę jest tutaj coś mega fantastycznego.
Trzeba ją znaleźć tam. Powiem wam, że bałbym się tam wejść.
No, przy takich falach, przy takich falach bałbym się tam wejść, tak? Woda, kolor, mega lazur. Jak, jak w Egipcie. No musimy powiedzieć, że chyba polegliśmy. E, z racji tego, że to Cape Greco znajduje się po drugiej stronie tej góry, a po drugiej stronie tej góry znajduje się jednostka, tak bym powiedział, wojskowa, która jest ogrodzona dookoła. Jedynym miejscem, w którym się tam można dostać, to jest po prostu popłynięcie łodzią. Niestety nie mamy na to czasu, nie mamy na to funduszy, więc no tyle.
No chuj. Chuj z Greco.
Mam jeszcze jedną fajną rzecz do zrobienia, która na pewno wam się spodoba. Fajne, zajebiste ujęcie, ale to wam pokażemy, nie zdradzamy na razie. W związku z tym, że nasza ostatnia destynacja niekoniecznie była trafna, bo tak jak słyszeliście wcześniej, No nie można było tam dojechać ze względu na to, że jest to, tam była jednostka wojskowa i tam się po prostu nie dało dojść, jedynie statkiem, tak? To po drodze znaleźliśmy jeszcze jedną fajną destynację, która się nazywa po angielsku Blue Lagoon, czyli niebieska laguna, którą tak naprawdę możecie zobaczyć z tyłu. I to jest takie typowe komercyjne miejsce, gdzie rodziny się zbierają, mogą sobie tutaj na plaży poleżeć z dziećmi, prawda? Sporty wodne, jak widzicie z daleka. Także naprawdę jest przyjemnie, tak? I to miejsce oczywiście znajdziecie na wschodniej części Cypru, na samiteńkim dole wschodniego e, wybrzeża, tak? Oczywiście Cypru południowego. Zamówiliśmy sobie coś do jedzenia tutaj przy tej lokalnej miejscówce. Miejsce jest naprawdę bardzo fajne, tak? Ale tak naprawdę kolega e, Adam wpadł na fantastyczny pomysł, co naprawdę zaskoczyło mnie bardzo, bardzo mnie zaskoczyło.
Coś wymyśli. Adam, pokaż tą kartkę, pokaż.
Zamówiliśmy sobie Jackie Potato.
Jest.
Jackie Potato, jakbyście nie wiedzieli, to jest takie coś, to jest taki wielki, gigantyczny ziemniak.
On jest naprawdę wielki.
Naprawdę wielki, jak zresztą widzicie, tak?
Kurwa, pół głowy tu jest.
Wielki, gigantyczny ziemniak załadowany tuńczykiem, fasolką i sałatką coleslaw. Jakbyście się zastanawiali, ile to wszystko kosztuje, to powiemy ci, że taki Jackie Potato z tym całym wypasem kosztuje sześć euro. Frytki czy dwadzieścia. Także naprawdę można się nieźle, nieźle najeść.
To jest dobra cena.
Ale teraz, wracając do tematu, Adam wpadł na fenomenalny pomysł.
Jak tutaj.
Może opowiedz o nim po prostu.
Słuchajcie. Gdybyście mieli wybrać poświęcenie trzydziestu euro na wypicie browarów samemu albo na dobrą zabawę z kumplami, to co byście chłopaki wybrali?
Dobrą zabawę z kumplami.
Dobrą zabawę z kumplami.
Dlatego byłem sobie sprawdzić sporty wodne. I tak, mam trzydzieści euro, które poświęcę. Możemy przejechać się na zwariowanej sofie za dwanaście euro na głowę, co potrwa piętnaście minut, gdzie nie zrobimy generalnie nic, o co nas, co nas
Tutaj oto, w tym miejscu. Mhm.
Myślę, że wynajmiemy plac zabaw.
interesuje. Albo wynajmiemy sobie plac zabaw dla dzieci, co będzie całkowicie pojebane.
Ale fajnie.
Ale fajne.
Za trzydzieści euro na godzinę obalimy sobie w piętnaście minut tamte skałki, poskaczemy sobie ze zjeżdżalni.
No.
Dobra, ale czekaj, czekaj. Żeby nie było, że dobra zabawa skończy się tylko na zjeżdżalni. Albo piwa też będą. Chuj, polecimy po całości.
Nie będziemy sobie żałować.
No.
Dziękuję.
Polecamy. Euforia jest gruba, ostatni dzień, lecimy z petardą.
No, trzeba powiedzieć szczerze, że ten limit, który mieliśmy sto dwadzieścia euro na głowę, niektórzy mieli sto pięćdziesiąt, niestety poszedł w las. No z racji tego, że już jesteśmy po, poza limitem, ale jak się bawić, to się bawić,
To się bawić.
Drzwi wyjebać, nowe wstawić.
więc jedziemy do końca. Yo! Zdecydowaliśmy się wynająć tą łódkę, tak jak mówiliśmy wcześniej. Trzeba powiedzieć szczerze, że buja jak chuj. Próbujemy popływać, będziemy zjeżdżać, skakać, bawić się. Chłopaki tutaj Pedałują, a ja na górze sobie siedzę. Ta atrakcja nazywa się Nisi Beach. Kurwa, zachód słońca kozak. Ale kurwa, lufa z przodu idzie. Zobaczcie wszyscy, jaki timelapse się robi.